Freelancer czy inna firma zaproponowała mi pozycjonowanie strony za pięćset złotych. Dlaczego wasza oferta jest droższa? W agencji pracuje szereg specjalistów, którzy zajmują się wszystkimi obowiązkami wchodzącymi w skład pozycjonowania, na przykład linkowaniem, content marketingiem czy sprawami technicznymi w obrębie witryny. Freelancer musi wykonać taką samą ilość czynności, żeby Twoja witryna faktycznie znalazła się w czołówce wyszukiwań na liście Google, ale jest zdany tylko na siebie. Przez to jego praca trwa dłużej i jest narażona na liczne błędy. Niższa cena wynika jedynie z tego, że opłacana jest wtedy jedna osoba. Nasza oferta nie kosztuje pięćset złotych, gdyż gwarantujemy, że nad Twoją witryną przejmą pieczę doświadczeni specjaliści z różnych dziedzin. W tym samym czasie zajmą się oni optymalizacją, przeanalizują słowa kluczowe i dolinkują stronę, żeby szybciej stała się bardziej widoczna w sieci. Takie kompleksowe działanie daje lepsze efekty. Poza tym możliwe, że freelancer za pięćset złotych zajmie się tylko niektórymi elementami, jakich wymaga Google. Może się okazać, że w tej cenie uzyskasz jedynie optymalizację strony lub tylko dobranie słów kluczowych i linkowanie do niezbyt pewnych stron. Musisz wiedzieć też, że bardzo ważne jest rozpoczęcie współpracy ze sprawdzoną firmą, gdyż wtedy będziesz miał pewność, iż nie korzysta ona z niedozwolonych metod, z tak zwanego Black Hat S E O, które przez moment może dawać błyskawiczne rezultaty, ale w konsekwencji prowadzi do nałożenia filtrów przez Google. Standardowo w cenie pozycjonowania przez agencję jest też monitorowanie efektów działań, które zostały podjęte, aby klient miał pewność, że stworzona strategia przynosi oczekiwane rezultaty. Wolny strzelec czy mała agencja S E O mimo największych chęci nie będzie też posiadała zaplecza i narzędzi koniecznych, aby skutecznie walczyć o wysokie pozycje w konkurencyjnych branżach na wielu rynkach. Na przestrzeni lat koszt autorskich systemów i narzędzi, jakie stworzyliśmy i jakimi dysponujemy, zbliża się do siedmiocyfrowej kwoty.